O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika cisanego, dadzą mi konika cisanego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi buciki z ostrogami, dadzą mi buciki z ostrogami i siwy kabacik, i siwy kabacik z wyłogami. I siwy kabacik, i siwy kabacik z wyłogami. Pójdziemy z okopów na bagnety, pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śnieżnie pocałuje, ale nie ty.
Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty.
Dzień dobry Państwu. Witamy Was serdecznie na uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości. 11 listopada obchodzimy jedno z najważniejszych świąt w historii naszego kraju. Dzień, w którym Polska odzyskała niepodległość po 123 latach zaborów.
To dzień, w którym wspominamy bohaterów, którzy oddali życie za wolność ojczyzny, a także wszystkich tych, którzy walczyli i dążyli do przywrócenia Polsce suwerenności. Nasza dzisiejsza akademia jest hołdem dla nich oraz przypomnieniem tej ważnej historii.
Rok 1795 to rok, gdy Polska zniknęła z mapy Europy. Trzeci rozbiór Polski dokonany przez Rosję, Prusę i Austrię. Doprowadził on do niepodległości na 123 lata.
Jednak Polacy nigdy nie pogodzili się z utratą ojczyzny. Przez lata zaborów toczyły się powstania listopadowe, styczniowe, wielkopolskie, wszystkie skierowane przeciw zaborcom, ale także mające na celu przypomnienie światu, że Polska wciąż żyje w sercach swoich obywateli.
Rok 1918 przyniósł nadzieję po zakończeniu I wojny światowej dzięki determinacji wielu polskich patriotów oraz sprzyjającym warunkom politycznym na arenie międzynarodowej Polska znów stała się wolnym państwem.
Gdzieś na horyzoncie, wśród mgieł porannych, czekała niepodległość, w sercach zaklęta. Słowa wolności, jak echo z dawnych, przemawiają w duszy, w myślach rozkwita.
W burzliwych czasach, gdy ciemność się zbliża, narody się budzą, wstają z kolan, duma i chwała w ich sercach się krzyża, przeszłość znów wraca jak wiatr pośród fal.
Niech historie brzmią, niech pieśni się niosą o tych, co walczyli, o ich odwadze. Imię przyszłości w imię marzeń głoszą wolność na zawsze sercach i znaku.
Ziemia ojczysta, w barwy wpleciona, gdzie każdy kamień pamięcią żyje, gdzie dusze przodków w modlitwie złączona, wciąż wzywają do walki, do tego, co w niebie.
Słoneczny poranek nad wschodnim widokiem, rozkwita nadzieja, znów wita nasz świat. Niepodległość smakuje jak chleb z orzechem. Każdy kęs to wspólnota, to siła, to blask.
Niechaj znów płoną w sercach ogniska, niech płyną rzeki, niech wiatry wędrują, niech wolność rozkwita jak wiosenna lisza, w każdym pokoleniu, w każdym nas cisza.
To jest nasza chwila, to jest nasz czas. Niech śpiewają ptaki, niech wznosi się pieśń, niepodległość w sercach, w każdym z nas raz.
Naród, który nie zna swojej przeszłości, nie ma przyszłości. Dlatego tak ważne jest, byśmy pamiętali o naszej historii i bohaterach, którzy dla niej poświęcili swoje życie.
Niech dzisiejsza uroczystość będzie nie tylko przypomnieniem naszej historii, ale także inspirującą do budowania przyszłości w duchu patriotyzmu, jedności i miłości do ojczyzny.
W stepie szerokim, którego okiem nawet sokolim nie zmierzysz. Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu. Choć mały ciałem, ręba wspaniały, wyrósł nad wieprze szermierze i wieki całe będą śpiewały pieśni o małym rycerzu. Ty, któryś w boju, i ty, co w znoju, i ty, co liczysz i mierzysz, wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu.